Witamy wszystkich kolegów hodowców oraz koleżanki hodowczynie. Dzisiaj mamy niedzielę, drugi lot konkursowy w naszym oddziale. No i też gołąbki z Polskiej Ligi poszły. Wszystkich gołębi poszło 120 sztuk. I tak jak na każdy lot mamy tutaj przygotowaną herbatkę od kolegi Jarka Koniecznego, 15, tą esencję taką. No i właśnie wlewamy sobie do poideł. I później dolewamy już wody. Ja jeszcze dodaję trochę cytryny. I tu można tą esencję, tak jak my mówili zawsze. O, to zostaje. Można to później wykorzystać właśnie na karmę. <clears throat> Karmę mamy taką troszkę lekkostrawną. To jest firmy Mrowca. Ta jedynka tak zwana. No i propolisem zalane. Pachnie. No już ktoś dzwoni do nas. Także czekamy na gołąbki. 120 sztuk zakoszowane. Zobaczymy, postaramy się kolegom tutaj nagrać co i jak. Pojawiły się trzy gołąbeczki. Tu są Kamil na dwóch. Jedna chyba seryjna, a ten trzeci nie nasz, bo to jakiś łysy.
Bez ogona.
Nie różowy, czy rudy znaczy się. To nie nasz. Czyli dwa mamy.
Idzie na.
Patrzmy jaki czas. 204. Oba seryjne chyba. Dwie samice i chyba oba seryjne. No, dwuletnie samiczki. Derby. A czy nie derby? Jedna derba, a druga to. Jest na kolejny.
Idzie następny.
Jest kolejny, nagrywaj, idzie tu.
Jedzie.
Ładnie tnie.
Ale wysoko.
O, są dwa, trzy.
Zaraz przyjdzie. Ile jest? 3,5 minuta.
Ło. Kopyrtają się.
O.
Dało, jest kolejny, jest kolejny.
Czyli mamy już 4. Która jest godzina?
3 po 4.
To dobry czas jest, nie? O, jest kolejny.
No i tu mamy też gołąbka, który przed chwilą doleciał. Zobaczcie, koledzy, jak wygląda. No widać, że lot nie był lekki jak na te kilometry. Puścimy go tutaj. On jest z tego boksu. Jest dwulatek, no ale pracował widać mocno. Coraz mocniejszy ten wiatr jest. To te, co się spóźniły, no to troszkę dostały po kości. Witamy ponownie kolegów, no już jesteśmy po przylocie gołąbków. Pierwszy gołąbek mieliśmy dwie po. Siódemkę tą zwaną z całości była 6 po i 7 po była seria. Roczny mieliśmy 10 po. No gołąbki, praktycznie ta druga grupa siadła naraz. Tu zaraz pokażemy, jak odbicie było, bo na filmie koledzy widzieli, jak leciały. Czyli tam mówię, 2 po był pierwszy derb, kolejny był też 2 po, 4 po, 4, 4, także 6 mieliśmy na 5, szóstego i siódmy był na 6 po i tutaj na 6 po mieliśmy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 gołębi w minucie na 6 po, na 7 po było raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 też. No, także 20 gołębi do 8 po już. W sumieśmy mieli takie dwie grupeczki, jak widać siadły, no także tu co dzwoniłem po chłopakach, po kilku oczywiście, nie wszystkich, no to jest jak na razie najlepiej, no zobaczymy, wydrukujemy listy, będziemy pokazywać. Te gołąbki z ligi też dzisiaj dosyć fajnie się pokazały i pokażemy kolegom, jak wyglądają gołąbeczki po przylocie. Jak widzimy, wyją sobie tu już po celach, leżą.
Nie są chyba jakoś nadzwyczajnie zmęczone, chociaż dosyć mocno dowalone przylatywały, no ale było prawie 300 km, dość duży przeskok, no i lot pod wiatr. Widzimy, ten wiatr jest dość mocny, no także dostały troszeczkę, ale myślę, że ja lubię takie loty. Zawsze te loty dla mnie wychodzą dosyć fajnie, jak są taka wyżymaczka pod wiatr. Także mam nadzieję, że będzie fajnie, no. Zobaczymy po wydruku, bo jeszcze tak jak mówię, wszystkich wyników nie znamy. No i tu są roczne gołąbki, też sobie ładnie wyją. Tu też mamy takie otwarte cele, też na szybkośmy dorobili. Tu siedzą roczniaki. Tych roczniaków właśnie zostało dosyć dużo. Między innymi te gołębie z ligi. No także fajnie, fajnie się dosyć te gołąbki spisały. Zobaczymy. Czekamy na kolejny lot. Teraz trzeba pracować cały tydzień z nimi, doprowadzić do porządku. No i myślę, że będziemy dalej walczyć. Także pozdrawiamy wszystkich. Dobry lot.